Dziś w Sejmie drugie czytanie rządowego projektu ustawy o dodatku węglowym. Jeżeli posłowie go poprą, to będzie można liczyć na dopłaty do tego surowca. Na jakich zasadach? Między innymi o tym z rzecznikiem Ministerstwa Klimatu i Środowiska Aleksandrem Brzózką rozmawia Adam Janczewski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Z awarią na łączach, z kilkuminutowym opóźnieniem, ale już jest. Dzień dobry, panie rzeczniku.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
To nie przedłużając, przypomnijmy, kto będzie mógł liczyć na rządową dotację do węgla.
Przede wszystkim te osoby, które ogrzewają swoje domy źródłem, źródłem ogrzewania na, na paliwo stałe, czyli na węgiel, te osoby, które wpisały swoje źródło ogrzewania do centralnej ewidencji emisyjności budynków lub mają takie zaświadczenie o wpisie do tej centralnej ewidencji, te osoby będą mogły składać wnioski o tak zwany dodatek węglowy, który będzie można składać te wnioski do trzydziestego listopada tego roku.
Dlaczego przyjęto limit akurat trzech tysięcy złotych na jedno gospodarstwo?
Przede wszystkim mówiliśmy o takiej kwocie, która byłaby analogiczna do tego poziomu wsparcia, jak było w tej, w tej pierwszej ustawie, gdzie mówiliśmy o tych dziewięciuset dziewięćdziesięciu sześciu złotych sześćdziesięciu groszy za jedną tonę węgla. Zgodnie z naszymi wewnętrznymi analizami doszliśmy do, że trzy tysiące na gospodarstwo domowe będzie odpowiednią kwotą wsparcia do zakupu węgla, ale to gospodarstwo domowe będzie, od ich potrzeb będzie zależało, w jakim stopniu te środki będą, będą wydatkowane. To jest analogiczne rozwiązanie wsparcia, jak na przykład przy dodatku osłonowym, gdzie też na początku roku weszły przepisy, które umożliwiały skorzystanie z dodatku, który był po to, aby niwelować wzrosty cen za energię, energię czy, czy ciepło.
A co właśnie z, tą, z tym pomysłem, z tym projektem ceny gwarantowanej tony węgla? Czy on jest aktualny, czy wylądował gdzieś już w koszu?
Czy te przepisy za kilka dni wchodzą w życie? Ta ustawa została na początku lipca podpisana przez pana prezydenta. Do czasu wejścia nowych przepisów te przepisy będą obowiązywać, mówiące o tej gwarantowanej cenie węgla i te podmioty, które wejdą w ten program i będą chciały uzyskać rekompensaty, a obywatele, którzy będą chcieli, mieli możliwość skorzystać z tych, z tej gwarantowanej ceny, będą mogli z tego skorzystać. Ale myślę, że to jest kwestia kilku tygodni. Przewidujemy, że te nowe przepisy o dodatku węglowym, które będą uchylać te przepisy o tej gwarantowanej cenie, wejdą w, prawdopodobnie w połowie sierpnia.
Ktoś, kto ogrzewał dom peletem dotychczas i tak zadeklarował w Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków, ale ze względów ekonomicznych, z tego powodu, że chciałby uzyskać dotację, w tym roku chciałby przejść na węgiel, to na dopłatę może liczyć czy nie?
Ale czy mówimy tylko te gospodarstwa domowe, które mają wpis do centralnej ewidencji emisyjności budynków i jako główne źródło ciepła wpisują jakby kocioł ogrzewany węgiel, te, te, te osoby będą mogły skorzystać z tego dodatku węglowego.
Wiem, że próbuje pan pójść w kierunku tych osób, które ogrzewają innym paliwem niż, niż węgiel. Tak jak tutaj w rządzie zastanawiamy się nad tym, wypracuje specjalny międzyresortowy zespół, który jakby szuka rozwiązań, które byłyby szerszą tarczą antyinflacyjną dla innych grup społecznych.
Dokładnie.
Dzisiaj mówimy o osobach, które, znaczy mówimy o tym, od szesnastego kwietnia w Polsce mamy zakaz importu Federacji Rosyjskiej węgla, obowiązuje embargo europejskie na węgiel, stąd pierwsza grupa to te osoby, które ogrzewają swoje domy węglem. Przypomnę, czterdzieści dwa procent gospodarstw domowych w Polsce nadal ogrzewa swoje domy tym, tym surowcem, więc ta grupa dla nas była priorytetowa, ale oczywiście mówimy też o, o innych, tak aby im ulżyć, bo, bo widzimy te wzrosty cen za surowce, za energię, za ciepło, więc nad tymi rozwiązaniami się, się pochylamy. Myślę, że to jest kwestia kilku tygodni, kiedy te rozwiązania będziemy przekazywać na zewnątrz i będziemy starać się, żeby one jak najszybciej weszły w życie.
Jeżeli Sejm dziś przyjmie rządowy projekt, to kiedy będzie można starać się o te dopłaty?
Myślę, że wejście w życie tej ustawy to jest druga połowa sierpnia. Te wnioski będą składane do gmin, przypomnę, do trzydziestego listopada tego roku i gminy będą miały do trzydziestu dni na wypłatę e, tych środków. Wniosek będzie prostszy niż przy dodatku osłonowym, tak naprawdę dane osobowe, dwa oświadczenia czy trzy do podpisu, no i ten, e, i to zaświadczenie o tym, że ma się wpis lub złożyło się wniosek o wpis do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków, bo, bo to jest to, to jest ten główne, główne założenie umożliwiające złożenie wniosku o, o dodatek węglowy, więc myślę, że kwestia drugiej połowy sierpnia te wnioski do gmin będzie można już składać.
A czy w ogóle węgiel będzie dostępny na polskim rynku? Bo jest wiele głosów, wiele obaw, że tego surowca może zabraknąć.
Czyli te głosy to jest takie wpisywanie się niestety w tą, tą narrację rosyjską, która mówi, że ta wojna w Ukrainie i te wszystkie sankcje, które zostały na, na Rosję, są błędem i powinniśmy od tego odejść. My już od kwietnia, czyli kiedy ten embargo do Rosji zostało wprowadzone, już spółki działały, aby ten węgiel do Polski importować. Czy też warto przypomnieć, że nigdy nie było takiej sytuacji, żeby w takich ilościach węgiel był importowany drogą morską do Polski. My mówimy tutaj o Indonezji, mówimy o Australii, o R P A, o, o Stanach Zjednoczonych, więc ten węgiel do Polski płynie. Jeszcze w czerwcu było zabezpieczonych osiem milionów ton węgla. Myślę, że dzisiaj tego węgla jeszcze jest zabezpieczone jeszcze więcej, więc takie są, takie są starania, żeby przed sezonem grzewczym wszystkie zainteresowane strony, nie tylko gospodarstwa domowe, ale i ciepłownie i duża energetyka, ten węgiel mogła otrzymać, aby skorzystać na najbliższy.
Mm. Halo, halo?
Nie optował za tą narracją, że tego węgla nie będzie w Polsce.
Między innymi przez wojnę sytuacja na świecie niewątpliwie jest wyjątkowa. Niekorzystnie odbije się to właśnie między innymi na cenach surowców. Rozmawiamy o dopłatach do węgla, a czy to oznacza, że musimy przełożyć w czasie walkę ze smogiem w Polsce?
W żadnym wypadku program Czyste Powietrze funkcjonuje od piętnastego lipca, funkcjonuje jego dodatkowa wersja, czyli Czyste Powietrze Plus, umożliwiająca skorzystanie z mechanizmu prefinansowania, czyli przedpłaty jeszcze przed rozpoczęciem inwestycji. To jest wsparcie dla drugiej i trzeciej grupy dochodowej w ramach programu Czyste Powietrze. Tam można otrzymać odpowiednio do czterdziestu siedmiu i do siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych wsparcia. Wystarczy umowa z firmą, która będzie realizowała tę, tę inwestycję i po, po dwóch tygodniach będzie można otrzymać, czy ta firma będzie mogła otrzymać nawet pięćdziesiąt procent środków na, na tę inwestycję. Więc nowe mechanizmy działają. Program Czyste Powietrze cieszy się dużym zainteresowaniem, bo już mówimy o ponad czterystu siedemdziesięciu tysiącach gospodarstw domowych, które złożyło wnioski na łączną sumę ponad czy prawie osiem i pół miliarda złotych.
Komisja Europejska zaleciła, by zimą oszczędzać energię i mniej grzać. To zalecenia w kontekście zużycia gazu, ale w Polsce w kontekście węgla i innych surowców. Czy również możemy mieć takie zalecenia?
A czy w tym momencie my jesteśmy po tej bezpiecznej stronie? Wtedy, kiedy inne państwa członkowskie Unii Europejskiej zastanawiały się, w jaki sposób reagować na ten kryzys, na ten kryzys, my byliśmy na to przygotowani od kilku lat. My mieliśmy już obowiązkowe magazyny ga-, magazynowanie gazu. Dzisiaj mówimy o tym, że magazyny gazu w Polsce są zapełnione w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach, są zapełnione tak naprawdę, jest pełen, pełny stopień zamagazynowania gazu. Mamy zdywersyfikowane źródła dostaw. Na przełomie września i października gazociąg Baltic Pipe będzie uruchomiony, w przyszłym roku jego pełna przepustowość, więc tutaj w tym wypadku my jesteśmy po tej bezpiecznej stronie, jesteśmy w zupełnie w o wiele lepszej sytuacji niż nasi zachodni sąsiedzi, ale kwestia oszczędzania surowców, energii to jest dobry kierunek, bo widzimy, co się dzieje za naszą wschodnią granicą i każde działanie jednostki, jeżeli pomnożymy jako jakąś dużą grupę osób, daje ten efekt skali. To z jednej strony wpływa na to, że oszczędzamy nasze środki finansowe, mamy więcej pieniędzy w portfelach, a z drugiej strony oszczędzamy też nasze, nasze zasoby, których, o które dzisiaj mamy niestety walkę na rynku światowym i europejskim ze względu na trwającą agre- rosyjską agresję na, na Ukrainie.
Czekamy na ustawę umożliwiającą dopłaty do węgla. Czekamy też na te rozwiązania, które umożliwiłyby dopłaty do innych źródeł energii. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Pierwsza grupa osoby, które ogrzewają węglem, dostaną rządowy dodatek. Już w drugiej połowie sierpnia do gmin będzie można składać wnioski, zapewnia rzecznik Ministerstwa Klimatu i Środowiska Aleksander Brzózka, z którym rozmawiał Adam Janczewski. Dziękuję.